Twórczość. Podpis. Jadłem świat, żeby stworzyć puste miejsca, ponieważ nie mogłem wytrzymać bez tajemnic, a że pustka jest najłatwiejszą i najdotkliwszą z nich, to stoję na tle dziurawego ekranu, a projektor mnie oślepia. Przez to niektóre elementy historii są nieczytelne. Wybrani bohaterowie nie mają twarzy, a samochody jadące autostradą wpadają do dziury i wyjeżdżają z drugiej strony zupełnie inne. Jakbym kiedyś siedział w środku, jakbym użył cudzego korpusu, jakbym wyświetlił się na ścianie i niebie albo dorysował księżycowi kreski przestrzenne, aby przejść nim do własnych ust i usiąść na języku. Tak podpisuję dni i noce, żebym nie zapomniał, że jestem główną częścią swojego czasu, więc chcę, aby był pełen mnie, abym nie stał się podpisem, który nie za bardzo można odczytać. Oddech to słowo. Natura jest przyklejona do moich pleców. Skóra to ślad po ołówku, którym obrysowuję płomienie. Nadaję im imiona i kształtuję w dłuto, rylec albo cokolwiek do pisania. I piszę świecącym, jakbym chciał, aby to wszystko wyglądało. A wyglądać miało jak biegnące stado jeleni tworzące za sobą las. Jakby ktoś mi pisał ciągle nieskończone imię, aby zrozumieć współczesność, czas, w którym żyję, nazwać na nowo podstawowe rzeczy jak miłość, jutro, ogień, woda, wypuścić język, nieodgadnioną pszczołę, którą wiatr uważa za matkę i mam w dłoniach naturę, patrzę na swoje plecy jako uskrzydlone, uczę się żyć jej rytmem, tak jak ty, mówić w obcym języku, bo rzeczywistość jest tylko wtedy, gdy ktoś przychodzi. Wtedy masz pewność, że istniejesz, patrząc na gesty, słuchając słów otwierających się jak drzwi, za których wołam, za którymi oddycham, z nadzieją, że oddech to pełne znaczenia słowo. Światło. Rozbieram 33 lata na różne części pokoju, na różne ubrania, zapatrywania, na przeżytki kulturowe. Mieszczę się w gałęziach przebijającego mnie co rano słońca. Patrzę, jak pracuje serce, coraz większe, biegnące dookoła kołowrotka. Niewidome, ale z doskonałym słuchem. Chciałoby się rozbiec po całym ciele, poznać wreszcie ręce i nogi, które tyle czuły. Rozbieram się ze wszystkich odbić i dotknięć, wypalonych na cieniu, który uśmiecha się do mnie, odbity w wyłączonym ekranie telefonu. Chciałbym powiedzieć, że zostanie ze mną, jak już skończę. Zostanie, abym nie zapomniał, po której stronie jest we mnie ciemność.
Czarnolas. Wzbierają rzeki w rękach i palcach. Planety maleją, aby móc je wdychać. Człowiek zanurza stopę w ziemi, jakby była wodą. Czas stanął w miejscu. Telefon wyświetla przyszłość, ale nikt nie zatrzymuje na tym wzroku. Więc dalej budzą się i zasypiają, zostawiając po sobie szklankę popiołu. Chemicznie wzruszeni płoniemy światłem, patrząc, jak ziemia zmienia makijaż, tak jak my ubieramy dni i pory roku, wypełniając ciemność lasów dźwiękami, jakie wydaje serce. Stawiam na tym stopy, chcę dojść w nieistniejące i powołać do istnienia tylko dlatego, że czuję pod nogami twardość, nawet tam, gdzie jej nie ma.